Cześć, witaj na kolejnej lekcji kursu maturalnego z chemii. Witamy się trochę w innej formie, bo przy tablicy tak po prostu, a dzisiaj zajmiemy się stężeniem molowym i przeliczaniu stężeń, czyli są to naprawdę zagadnienia, które pojawiają się na maturze i które naprawdę warto sobie opanować. Zacznijmy sobie w ogóle od tego, czym jest stężenie molowe. My już kojarzymy stężenie procentowe. Ogólnie stężenie określa nam zawartość jakiejś substancji w rozpuszczalniku. Stężenia mogą być naprawdę przeróżne. Dzisiaj właśnie poznamy stężenie molowe. Zobaczmy sobie, że stężenie molowe, zgodnie z tym wzorem, oznaczamy sobie indeksem Cm. To jest pewien iloraz, czyli wynik z dzielenia. Mamy tutaj na górze liczbę moli, czyli N, mamy ją tutaj opisaną, oraz mamy VR. I uwaga, to VR to jest objętość całego roztworu, w której tą substancję rozpuściliśmy. Objętość roztworu, którą podajemy w decymetrach sześciennych. Oczywiście decymetr sześcienny jest to to samo co litr, więc to nam może bardziej pozwoli sobie wyobrazić, ile tego mamy roztworu. Bo jak jeśli powiem, że mamy roztworu 5 decymetrów sześciennych, to można nie do końca sobie umieć to wyobrazić. Ale jeśli powiem, że to jest 5 litrów, to sobie jakoś możemy to wyobrazić sobie ileś butelek wody litrowych albo jakiś może kanister 5-litrowy, więc to jest jakoś bardziej przemawiające po prostu do naszej wyobraźni. Stężenie molowe, no z racji tego, że jest to iloraz, czyli wynik z dzielenia, ma jednostkę właśnie mol na decymetr sześcienny. I tu jest właśnie ta jednostka stężenia molowego. Czasem upraszczając sobie, w chemii po prostu piszemy sobie literę M. Na przykład 2 wielkie M oznacza po prostu 2 mole na decymetr sześcienny. 1 setna M oznacza po prostu 1 setna mola na decymetr sześcienny. Jednak na maturze polecam pisać po prostu mol na decymetr sześcienny, ponieważ ten skrót no, może po prostu nie być zawsze dobrze odebrany. Skoro wiemy, czym się charakteryzuje stężenie procentowe, wiemy, jak liczymy stężenie molowe, okazuje się, że te dwa stężenia możemy połączyć w jedno. Jesteśmy w stanie przeliczać sobie stężenie procentowe substancji na stężenie molowe substancji. W jaki sposób to można zrobić? No, można sobie po prostu wyprowadzić taki wzór, który być może kojarzycie, być może nie kojarzycie, ponieważ jego przekształcona wersja to są te słynne czerwone pomidory. Zobaczcie, CP, czerwone pomidory, razy D, czyli dojrzewają, przez, dzielimy, kreska ułamkowa, 100N, czyli po prostu przez 100 miesięcy, więc jeśli sobie zapamiętamy, że czerwone pomidory dojrzewają przez 100 miesięcy, to możemy sobie po prostu bezpośrednio ten wzór już zapamiętać. Jednakże jeśli z różnych przyczyn nie chcesz tego robić, nie chcesz tego wzoru pamiętać, pokażę Ci teraz szybciutko, jak taki wzór po prostu sobie wyprowadzić. Zaczniemy sobie od wzoru na stężenie procentowe. Jest to oczywiście masa substancji przez masę roztworu razy przelicznik, razy mnożnik 100%. Ale również wiemy, że tą masę roztworu na dole możemy policzyć. Masa ogólnie to jest gęstość razy objętość, więc po prostu masa roztworu to będzie gęstość roztworu razy objętość tego roztworu oraz masa substancji jest to po prostu liczba moli razy masa molowa. Więc korzystamy z tych dwóch wzorów, z definicji tak naprawdę gęstości i ze wzoru, który przelicza nam liczbę moli na masę substancji. I proszę zauważyć, jeśli my faktycznie sobie podstawimy zamiast masy substancji N razy M, tak? I to się właśnie stało tutaj. Zamiast masy substancji daliśmy sobie liczbę moli razy masę molową. Jeśli zamiast masy roztworu damy sobie faktycznie gęstość roztworu razy objętość roztworu i to faktycznie daliśmy sobie tutaj gęstość roztworu razy objętość roztworu, to zobaczymy, że jest tu wyrażenie N przez V. A przypominam, że N przez V to jest właśnie to, co jest tutaj, czyli stężenie molowe. Czyli to jest tu zresztą wszystko napisane. Więc finalny wzór przybiera taką postać, że stężenie procentowe równa się stężenie molowe razy masa molowa razy 100% przez gęstość roztworu. Tylko uwaga, ta gęstość roztworu, która jest w tym wzorze, czy jest w tym wzorze, to są te same wzory przekształcone oczywiście, musi być wyrażona w gramach na decymetr sześcienny, w gramach na litr. Uwierzcie mi, że w większości zadań, jeśli chcą, żebyście po prostu sobie przeliczyli te stężenia, będzie gęstość podana w gramach na centymetr sześcienny. Dlatego trzeba umieć sobie po prostu zamieniać gęstość z gramów na centymetr sześcienny na gramy na decymetr sześcienny. Pozwólcie, że teraz nie będę tego tłumaczył, to jest po prostu mnożnik razy 1000 w tym przypadku, ale to jest zwykła zamiana jednostek, którą mam nadzieję, że umiesz. A żeby wykorzystać sobie ten wzór, żeby sobie żonglować między stężeniem procentowym a stężeniem molowym, przejdziemy teraz do przykładu obliczeniowego. Przykład obliczeniowy jest następujący. Mamy 200 cm3 10% roztworu. W tym przypadku jest to NaOH, czyli roztwór wodorotlenku sodu. Jest on o gęstości 1,4 i właśnie gramów na centymetr sześcienny, tak? I wiemy, że dodano do niego wodę destylowaną, uzyskując 1 decymetr sześcienny całego roztworu, czyli dolaliśmy po prostu wody, zwiększając objętość tego roztworu. No i pytają się, jakie będzie stężenie molowe, finalne stężenie molowe po prostu tego roztworu. No i zobaczcie, co tutaj tak naprawdę się zadziało.
Oczywiście, skoro mówimy o pewnej substancji, no to fajnie by było sobie policzyć oczywiście masę molową tej substancji. Masa molowa wodorotlenku sodu to jest 40 gramów na mol, więc tutaj po prostu sobie to obliczyliśmy. No i mamy zilustrowany ten przykład. Zobaczcie, mamy tutaj zlewkę z roztworem i później dolaliśmy wody i otrzymujemy roztwór, który ma większą objętość, tak? Tutaj te poziomy też starałem się, żeby uwidocznić, czy faktycznie ta objętość jest większa. Co o tym roztworze wiemy? Wiemy, że jest go 200 cm3, wiemy, że jest 10% i wiemy, że ma taką gęstość. I policzymy to sobie trochę tak na piechotę. Więc mamy objętość, mamy gęstość, więc wiemy, że jak mamy objętość i mamy gęstość, no to autor zadania pewnie chce, żebyśmy policzyli masę, tak? Bo masa to jest objętość razy gęstość. I faktycznie 200 razy 1,4 daje nam 280 gramów. Więc wiemy, że tego roztworu jest 280 gramów. I jest on 10%. No właśnie, skoro mamy stężenie procentowe tego roztworu, tego 10%, obliczyliśmy, ile wynosi masa roztworu, więc kolejnym krokiem po prostu będzie policzenie ze wzoru na stężenie procentowe, ile jest tej substancji. Ona jest tu schematycznie tak na dnie napisana, ile jest tej substancji. No oczywiście w tym przypadku, skoro to jest 10%, 10% roztwór, więc 10% z naszej masy roztworu, a 10% z 280 to po prostu 28. I teraz tak, mamy pewną ilość substancji tutaj. Jak dolewamy wody, to tak naprawdę ta ilość substancji w tym drugim roztworze nie ulega w ogóle zmianie. Ona jest ciągle taka sama. To, co się stało, to zwiększyliśmy objętość roztworu. Masy substancji ani nie przybyło, ani nie ubyło. I w jednym, i w drugim przypadku mamy te same masy roztworu. Więc jeśli mamy tutaj masę roztworu taką samą, czyli i tu 28 gramów, i tu 28 gramów, wystarczy po prostu policzyć stężenie molowe. Ale uwaga, jak dowiedzieliśmy się dzisiaj, stężenie molowe to liczba moli przez objętość roztworu. Objętość roztworu mamy, no bo wiemy, że rozcieńczono do 1 decymetra sześciennego, więc po prostu mamy tutaj w mianowniku 1 decymetr sześcienny, a na górze, uwaga, i jest potrzebna liczba moli. My tu obliczyliśmy tak naprawdę masę tego wodorotlenku sodu, a musimy mieć liczbę moli wodorotlenku sodu. Więc korzystamy z bardzo podstawowego wzoru w stechiometrii, czyli zamieniamy sobie mole, zamieniamy sobie masę. W tym przypadku liczymy po prostu liczbę moli. Liczba moli to jest masa substancji przez masę molową. W naszym przypadku to jest 28, które nam tu wyszło, przez 40, które na początku obliczyliśmy. Wyszło nam 0,7 mola NaOH. Więc ostatecznie liczymy sobie stężenie molowe i w tym przypadku to stężenie molowe To jest 0,7 przez 1, co nam daje 0,7 mola na decymetr sześcienny. Zauważcie, tutaj sobie tak na piechotę przeliczyłem stężenie procentowe i na stężenie molowe, wykorzystując te wzory na objętość, gęstość, masę i tutaj na stężenie procentowe i finalnie na stężenie molowe. Możesz spróbować samodzielnie, spróbować właśnie to zadanie rozwiązać z wykorzystaniem tego gotowego, przekształconego wzoru, o którym wcześniej mówiliśmy. Mam nadzieję, że przeliczanie stężenia procentowego na molowe jest dla Ciebie teraz jaśniejsze i że inne zadania z roztworów wodnych pójdą równie gładko. A tymczasem ja dziękuję bardzo, zachęcam, żeby wejść na mojego Instagrama. Też ChemioHolik oczywiście ma swoją grupę na Facebooku, więc tam również zapraszam i do zobaczenia, do usłyszenia.